Witam Was serdecznie w kolejnym, czy tam witamy Was serdecznie w kolejnym odcinku, w dzisiejszym obiecanym. Spotykam się z Pawłem Frankowskim, autorem książki, o której Wam już ostatnio opowiadałem. Pawle, dzięki serdeczne za przyjęcie zaproszenia na nasze spotkanie. Powiedz proszę kilka słów o książce. Dlaczego akurat taki format? Bo już napisałeś kilka książek na temat survivalu i prepperingu. Ta jest bardzo skondensowana. Mi się ona podobała właśnie pod tym względem, że to jest esencja tej wiedzy, która jest potrzebna dla osób, które jeszcze nigdy się nie przygotowywały. Czy to też było podobne zamierzenie z twojej strony?
Zdecydowanie tak, witam wszystkich. Jak pewnie niektórzy czytelnicy i oglądający wiedzą, no pierwsza książka to była Przygotowani przetrwają i to był rok 2014-15. 14 tam skończony, napisane, 15 została opublikowana i ona była dużo grubsza, tak? I później w 2016 roku weszliśmy z wydawnictwem Pascal w taki mały format sztuczki survivalowe, nie wiem, czy niektórzy kojarzą pewnie, taka mała żółta. I dokładnie ten sam format powtórzyliśmy po wielu latach, czyli mała forma, skondensowana, proste pytania, łatwe, powiedzmy łatwe odpowiedzi w cudzysłowie oczywiście. Tą książkę skończyłem pisać praktycznie z końcem ubiegłego roku, czyli tak gdzieś 31 grudzień i tak dalej. Wydawało mi się, że no nie przypuszczał, że coś się stanie na Ukrainie, tak? Nie było aż takich sygnałów świadczących o tym. No tym niemniej później, kiedy dostałem już tą książkę do tak zwanej recenzji, takiej korekty tej drugiej, to co tam jakby dostałem od pani, to dodałem kilka takich słów, to co się działo wtedy w lutym, tak? Czyli także tak troszkę kilka takich informacji, ale jakby ta wojna dopiero się zaczynała, więc nagle się okazało, że ta książka jest bardzo, bardzo na czasie i realistyczna, oddaje no, nasze polskie realia, tak? No takie było założenie, czyli prosta forma, ja przeczytam, mogę dać bratu, siostrze, cioci, babci i oni wszystko zrozumieją, tak? Bo grubsze książki to niektórzy to traktują tak, a kiedy ja będę miał to czas czytać i tak dalej, a to jest prosta, prosta forma i staraliśmy się z wydawnictwem Pascal utrzymać się w takich ryzach.
I myślę, że to jest właśnie wcelowanie jakby stuprocentowe w to, czego ludzie oczekują, czyli dokładnie zwięzłej formy, konkretów, a nie opisywanie nawet sytuacji, które u nas w Polsce mogą nie wystąpić. Ostatnio też czytałem o podobnej tematyce książkę, ona była bardziej skierowana na użytkowników, czy tam na odbiorców w Stanach Zjednoczonych. Tam były Opisywane różnego rodzaju bronie, które u nas nie są dostępne, tak samo różnego narzędzia, tak samo samochody, jak je wykorzystać. Tutaj użytkownik, czy tam czytelnik tej książki zdobędzie na pewno informacje, które u nas w Polsce będą miały zastosowanie i będzie można w bardzo łatwy sposób zaaplikować rady, porady, które się w niej znajdują, do codziennego życia tak, aby nie przesadzać, ale być jednak przygotowanym na sytuacje, które mogą nastąpić, co widać naokoło, niestety już się powoli zaczynają dziać. W dzisiejszym filmie, tak jak już zapowiadaliśmy, skupimy się na tym temacie, a mianowicie jak przygotować się w kilka dni. Powiedzmy, jest piątek, dowiadujemy się od cioci z MON-u lub z jakiejś innej organizacji, która coś wie więcej niż obywatele, że w poniedziałek coś się wydarzy. Mamy 2 dni i musimy się przygotować tak, aby zabezpieczyć naszą rodzinę. Powiedzmy, że nie ma jeszcze jakichś wielkich tłumów w sklepach, nie ma nagonki na różnego rodzaju produkty. Co trzeba by było nabyć, żeby powiedzmy przez 2 miesiące być w miarę niezależnym, 3 idealnie by było, ale też nie zbankrutować, bo wiadomo, <laughs> ludzie teraz nie mają zbyt dużej ilości pieniędzy, więc powiedzmy, że mamy budżet 1000 zł. Czy w takim budżecie 1000 zł, no powiedzmy na osobę, bo to jest bardziej realne, że mamy 1000 zł na osobę i rodzina jest trzyosobowa. Co zrobić, żeby się zabezpieczyć na, no powiedzmy okres miesiąca, no miesiąca, niech będzie miesiąc.
Ja bym przede wszystkim to, co zresztą napisałem w książce, zacząłbym od tego z inwentaryzacji, co mamy w domu, tak? Czy po pierwsze, czy mamy, jakie zasoby mamy w domu, te, które nie musimy kupować, tak? Jeśli wiemy, co mamy, to też możemy sobie dopasować, zwiększyć tą ilość tych rzeczy, które albo jemy na co dzień, albo potrzebujemy, tak? Czyli na przykład lekarstwa. Jeśli przyjmujemy jakieś leki, no to wiadomo, że może być później problem z dostępnością tych leków, tak? Za jakiś dłuższy czas, więc można sobie po prostu zrobić, zacznijmy od listy, czyli tych rzeczy, które potrzebujemy, takich must have. Czyli na pewno leki, te, które bierzemy. I zacząłbym też od wody, zdecydowanie tak. Tutaj jest tak, że sobie w ogóle warto zrobić sobie takie trochę porządki w domu i przeznaczyć sobie pewne miejsca takie, które rzeczy na pewno każdy z nas ma takie rzeczy, które są zbędne, tak? I to miejsca, które zajmują nam miejsce na tą wodę, na te zapasy żywnościowe, więc sobie zróbmy taki rekonesans w domu, co możemy wyrzucić bez straty, tak? To, co możemy jeszcze sprzedać, bo tak naprawdę mamy jeszcze te 2 dni, tak? Czyli jakiś tam serwis ogłoszeniowy i tak dalej, coś możemy sprzedać, zawsze mamy troszeczkę więcej gotówki, którą możemy wykorzystać właśnie na te cele zdobycia tych zasobów. No i tak, przede wszystkim na jakieś zakupy, tak, czyli na produkty spożywcze, tą wodę, no zdecydowanie wody, czym więcej, tym lepiej, tak. Czyli nie bawmy się już, nie ma czasu tak naprawdę kupowania jakichś super zbiorników, tak, jakiś nie wiadomo, jakiś super plastiku.
Można spokojnie takie skupić się na butelkach 5-litrowych, tak, które są łatwe w przenoszeniu i nawet dziecko, które będzie je obsługiwać, no mniejsze ryzyko niż wyleje taką piątkę, niż 15 czy 25, tak, bierzmy pod uwagę też taką sytuację.
Dokładnie.
Więc tych butelek trochę tak. I teraz tak, takie głupie też trochę pytanie, może niektórzy mają, ale jak sąsiedzi zobaczą, że ja takie zapasy nagle, tak, to możemy zrobić tak, że możemy jeśli mieszkamy w takim miejscu, że nikomu to nie przeszkadza, nikt nie będzie widział, że my nagle takie super zapasy robimy, no to możemy to na raz, tak, a możemy zrobić tak, że zrobimy sobie, najpierw pojedziemy do jednego sklepu, kupimy trochę, przywieziemy do domu, tak, później drugi raz i tak na 3 razy na przykład, czy 4 możemy sobie całe mieszkanie wyposażyć, tak. Jeśli chodzi o broń, no to nikt nie jest w stanie zrobić, tak, licencji i tak dalej, tego wszystkiego w weekend, więc nie oszukujmy się, pewnych rzeczy nie zrobimy, ale jakąś taką broń, przynajmniej białą, jeśli mamy jakąś taką opcję, to możemy sobie coś zrobić, jakąś siekierkę kupić, czy jakieś dodatkowe noże. Dla każdego na pewno, ja zawsze zalecam, dla każdego domownika, żeby był nóż, żeby chodzić z tym nożem, sobie gdzieś tam schować, bo są różne sytuacje, które no, mogą wymagać użycia. Jakąś broń gazową, no to tutaj akurat myślę, że jakieś proste nawet takie w sprayu wystarczą, żeby każdy z użytkowników miał przynajmniej jeden.
No tak, ale akurat z takim gazem, powiedzmy, pieprzowym, czy tam łzawiącym, to też trzeba umieć się obchodzić, bo...
Tak, zdecydowanie tak. To warto sobie kupić dodatkowy taki jeden i gdzieś tam po prostu pójść sobie na łąkę jeszcze i psiknąć w drzewo i zobaczyć w ogóle jak to działa, tak, czy ja stojąc to nagle nie zostanę tym troszeczkę jakby obezwładniony, tak, więc sobie warto sobie kupić kilka takich i jeden właśnie użyć do takich celów treningowo-szkoleniowych, tak.
No właśnie, bo trening jest tutaj bardzo istotny. Dzisiaj akurat wiatr dość mocno wieje. Wystarczy, że staniemy jak <laughs> naprzeciw wiatru, to nam od razu w twarz to pójdzie, więc trzeba rozsądnie podchodzić nawet do takich prostych rzeczy, które są dostępne bez żadnych licencji.
Dlatego lepiej jest żelowy, jeśli już, mimo to, że on też trochę ma taki rozprysk, ale pamiętajmy, że to jest broń na krótki dystans, tak? I to nie jest tak, że ktoś będzie stał tam 5, 10, 15 metrów, tylko to jest no, 2-3 metry maksymalnie, tak? A na ogół nim my wyciągniemy to i skierujemy to, napastnik już może być metr na metr. Także pamiętajmy też o tym. Jakieś okulary ochronne, jeśli nie nosimy okularów normalnie, tak, na co dzień, to warto sobie takie okulary przezroczyste, takie ala coś rowerowe, takiego typu, żeby się nie rzucały tam w oczy, można coś takiego też mieć. No nie wiem, czy ktoś będzie w stanie kupić jakąś tam maskę gazową i tak dalej w te 2 dni, ale przynajmniej w takim sklepie BHP na pewno jakąś tam dodatkową, taką lepszą ochronę na pewno dróg oddechowych warto sobie kupić. Sklepy BHP na pewno są otwarte w sobotę, także czy tam jakieś inne, więc takie coś można sobie dokupić jeszcze.
No właśnie, bo ludzie uważają, że muszą być już bardzo zaawansowane maski gazowe, ale żeby się zabezpieczyć, powiedzmy, na takim poziomie no powiedzmy cywilów, nie wojskowym, wystarczą maski FFP3 lub ewentualnie takie, które są wykorzystywane przez lakierników w firmach, czyli takie tylko zakrywające nos i usta.
Lakierników, dokładnie.
I co o nich sądzisz?
Jakieś gogle dodatkowo. Tak, ja myślę, że w większości wypadków wystarczy, bo tak naprawdę ona ma służyć tylko ewakuacji z danego miejsca, zagrożenia, tak? Widzimy jakąś chmurę, jakiegoś tam, nie wiem, opary, tak? Czy coś tam płonie i tak naprawdę chodzi o to, żeby dać nam czas, żebyśmy się nie zaczęli dusić w ciągu pierwszych 2-3 minut, tak? Bo pamiętajmy o zasadzie trójek, więc tutaj mamy 3 minuty, żeby ile możemy wytrzymać bez powietrza, tak? Więc tutaj ja bym się skupił na tym, że tak naprawdę ona nie ma być tak jak dla wojskowego, że ma ktoś działać w tej masce w jakimś tam zagrożeniu, zadymieniu i tak dalej, tylko ona ma ci pomóc oddalić się od miejsca A do punktu B, które jest jakby wolne od tych dymów, oparów, tak?
Ok, czyli mamy już dwa punkty. Pierwsze, zadbać o jedzenie i picie. W jaki sposób, to już Paweł wam powiedział, robić zakupy, ale w sposób przemyślany. Nie, żeby nie zwrócić na siebie uwagi aż tak bardzo, rozdzielić na kilka kursów w różne miejsca, najlepiej nie do tego samego sklepu, bo to też może zwrócić uwagę osób na przykład tam pracujących lub nawet sąsiadów, jeśli też tam uczęszczają. Drugi punkt, zadbać o własne bezpieczeństwo i własnej rodziny i najbliższych, czyli bezpieczeństwo fizyczne, tak jak już Paweł powiedział, maski, co jeszcze oprócz masek, bo powiedzmy idzie jakaś chmura, był jakiś wybuch, jak zabezpieczyć ciało? Ja widziałem, że są dostępne różnego rodzaju takie specjalne, nie wiem, fartuchy, <clears throat> kombinezony, które nie są zrobione z materiałów, one są jednorazowe. Czy takie jednorazówki, które chronią nas przed pyłem, nawet przed pyłem radioaktywnym, są dobrym rozwiązaniem? One nie są drogie, one kosztują po około 20-25 zł za sztukę, więc jednorazowo, jakbyśmy chcieli naszą rodzinę zasilić w taki strój, czy to w ogóle ma sens?
Czy w sklepach BHP są dostępne, tak jak mówisz, więc takie rzeczy na pewno, znaczy myślę, że tak, bo pamiętajmy też tak, że jeśli my będziemy na przykład uciekać z danego z obszaru, gdzie będzie za duże zadymienie i zaczadzenie i w ogóle będzie jakieś pełno jakichś takich latających tych, to tak naprawdę sobie już to nasze ubranie, które będziemy się, już mamy skażone, tak? Więc musielibyśmy się go pozbyć albo go wyprać, a nie będziemy mieli takiej możliwości, więc to na pewno ma pełnić funkcję takiego trochę jakby, no tak jak w szpitalu, tak, że tutaj mamy prywatną odzież, a tutaj mamy taką ochronę, którą nie szkoda nam wyrzucić, tak? No bo tak, możemy sobie oczywiście kupić jakieś poncza, tak, i tak dalej, ale one nie zakrywają w pełni, tak, one tutaj mają przewiew i tak dalej, na pewno i warto oczywiście mieć, ale do takiej sytuacji, gdzie musimy coś, no opuścić jednak jakieś takie duże skupiska, bo może być różne sytuacje, tak. Te zanieczyszczenia chemiczne, czy nawet biologiczne mogą przenikać przez skórę, więc czym więcej mamy tych warstw, tym mi się wydaje, że lepiej.
To nie jest duży też wydatek, tak jak powiedziałeś, jeśli nawet kosztuje 20, 30, 40 zł, to na 3 osoby mamy tam 150 zł, więc to możemy sobie odżałować, tak, a nawet gdybyśmy nigdy nie użyli tego, to możemy to później sobie gdzieś tam odsprzedać.
Okej. Dokładnie. No właśnie, bo to i tak by było na jednorazową ewakuację z miejsca, w którym jest zagrożenie, więc nie planujemy, no chyba że ktoś planuje zostać w tym miejscu i używałby tego do przemieszczania się, żeby zdobywać to, co jest potrzebne.
Tylko że pamiętajmy, że to ma bardzo charakterystyczny kolor na ogół, bo to są odzieży białe, tak.
Jest białe. Tak.
I o ile to nie są działania w śniegu, no to ktoś będzie się bardzo gdzieś tam rzucał w oczy, tym bardziej podczas działań wojennych, tak.
Mhm. To prawda. To co jeszcze oprócz tych elementów poleciłbyś widzom, żeby zwrócili uwagę lub ewentualnie w pierwszej kolejności zaczęli przygotowywać, jeśli jeszcze się nie przygotowali?
Ja bym w ogóle sprawdził, czy każdy z domowników ma podstawowy zestaw, czyli mianowicie pierwszej pomocy, tak? Czyli jest jakaś apteczka w miarę dobrze wyposażona. Te rzeczy można spokojnie kupić w sklepach nawet sportowych. W aptece też można kupić, więc takie rzeczy, różne rzeczy są na pewno warte. Przede wszystkim też warto pomyśleć już troszeczkę o tym planie B, tak? Gdybyśmy musieli się ewakuować, czy mamy plecaki dla każdego z domowników, tak? No wiadomo, że dziecko chodzi do szkoły, to ma jakiś tam plecak, tylko że ten plecak szkolny, on nie ma takiej pojemności jak taki, które byśmy chcieli, więc warto sobie gdzieś tam kupić jakieś plecaki, gdybyśmy nie mieli, przynajmniej po śpiworze, nawet najtańszym dla każdego z domowników, no bo nikt z nas nie będzie pakował kołdry do plecaka, tak? Więc to trzeba pomyśleć sobie o takich rzeczach. Troszeczkę byśmy się, ja bym to nazwał tak, żeby się przygotować trochę jak na biwak, tylko który się może przeciągnąć, tak? Czyli takie rzeczy sobie przejrzeć pod tym kątem. Bo to jest tak, my możemy w danym miejscu mieszkać sobie spokojnie, nic się może nie zdarzyć, ale może się zdarzyć tak, że jakiś wybuch akurat będzie tak, że uszkodzi nam ścianę, konstrukcję, będziemy musieli opuścić to mieszkanie, czy w ogóle nawet spłonie, tak? Pamiętajmy, zresztą nawet napisałem w książce, że czasami możemy mieć 5 minut, a czasami nawet nie, żeby opuścić dane mieszkanie, więc tak jak ludzie podczas jakby normalnej naszej egzystencji, tak? Pożar i ludzie wybiegają z dzieckiem pod ręką w piżamie, czasami w samych majtkach, tak? I nikt nie ma czasu w ogóle opakowaniu się, tak, gdzieś tam plecaków i tak dalej. A gdyby mieli już przygotowane przy drzwiach wyjściowych, to nawet gdyby chwycił to i jeszcze dziecko pod pachem, to zawsze już by miał to jakieś coś tam, no takie minimum na tą dalszą egzystencję.
No właśnie, plecak ucieczkowy. Wiele osób zadaje pytanie, co ma się w nim znajdować, jaką wagę powinien mieć, na czym powinni się skupić ci, którzy chcą go stworzyć. Mógłbyś kilka słów o tym powiedzieć z swojej perspektywy?
Jasne. Znaczy tak, ja jeszcze w ogóle takie wyjaśnienie, bo to jakby tłumaczenie tego, że ten BOP to jest taki plecak ucieczkowy, moim zdaniem jest to trochę błędne. Ja zawsze wychodzę z założenia, że to jest taki plecak ewakuacyjny bardziej, bo ucieczka to jest takie spontaniczne, nagle pach, muszę stąd uciekać, a tak naprawdę my musimy mieć pewne rzeczy przemyślane, tak? Czyli nie pakujemy się na ostatnią chwilę, tylko mamy już przygotowane, więc dla nas I nie uciekamy gdziekolwiek, tylko mamy przemyślane, w które miejsce możemy się udać, gdyby nasz dom spłonął, został zniszczony, zalany i tak dalej. Więc tak naprawdę to jest w dużej mierze ewakuacja, a nie ucieczka, tak? Więc jakby oczywiście terminologii się można kłócić i tak dalej, ale gdzieś tam jest tak po środku, tak? Więc przede wszystkim trzeba sobie się tak zakłada, że ten plecak ma nam umożliwić samowystarczalność przynajmniej przez 3 dni, tak? Czyli jeśli mam dziecko, to muszę mieć pieluchy, jestem kobietą, to muszę mieć podpaski bądź tam tampony, tak? Czy inne tam środki higieniczne. No i cała ta reszta, którą byśmy wzięli, gdybyśmy na przykład szli na biwak w dzicz tak naprawdę, bo zakładamy, że nie będziemy mogli mieszkać gdzieś w jakimś hotelu, hostelu i tak dalej. Zakładajmy ten zawsze najczarniejszy scenariusz, tak? Czyli nie będziemy mogli zdobyć jedzenia i czystej wody, tak? Czyli warto sobie mieć te wszystkie rzeczy, które byśmy mogli, no, mogłyby nam zapewnić tą egzystencję przez te przynajmniej 3 dni. Oczywiście są takie rzeczy, które nam wystarczą na dłużej, tak? Ale takie minimum to jest te 3 dni, tak?
Jaka waga optymalna, żeby nie przeciążyć ludzi? Bo zakładamy, że będziemy musieli iść, jeśli auto nie działa lub powiedzmy wszystkie drogi naokoło są zakorkowane lub zapełnione autami, które już dalej nie pojadą, więc jesteśmy skazani albo na pieszą wycieczkę, ucieczkę, jak zwał, tak zwał, albo jakieś rowery. Jaka jest optymalna waga w stosunku do powiedzmy wagi ciała lub wieku osoby, która ma ten plecak nieść?
Znaczy ja to nawet w książce napisałem, że nigdy nie zakładaj, tak? Też uczymy tego samego na szkoleniach survivalowych, że nigdy nie zakładaj, że będziesz zdrowy, przytomny i że nie będziesz miał jakiegoś urazu, tak? Bo super, jestem wysportowany, tak? 20 kilo plecak, nie ma problemu, tak? Tylko nagle się okaże, że masz złamaną nogę, że tam, nie wiem, jesteś na wpół przytomny, bo jesteś w jakiejś gorączce, tak? Gdzieś jakieś masz problemy żołądkowe i tak dalej. Nie jesteś w ogóle w stanie nawet unieść tego plecaka 20-kilowego. Więc dlatego ja zawsze zalecam, żeby każdy z domowników miał swój plecak. I dzięki temu ten ciężar możemy rozłożyć. To nie jest tak, że tylko pan domu, tak, może, czy pani domu musi wszystko dźwigać dla wszystkich, tak? I dzięki temu na przykład z tych 20 kilo każdy może nieść 10, 5 kilo i będzie dużo łatwiej i bezpieczniej. Nawet gdyby się okazało, że jeden z plecaków nie zostanie zabrany, no to lepiej jak jest jeden niezabrany niż jeden ten 20, który nikt nie będzie w stanie udźwignąć, tak? Bo może być tak, że to dziecko nasze będzie ranne i tata będzie musiał nieść swój plecak i jeszcze dziecko na rękach.
Okej, to bardzo zasadne i dość ciekawie wytłumaczone. Rzeczywiście nie powinniśmy zakładać, że zawsze będzie super. Powinniśmy może nie być fatalistami w takiej sytuacji, ale w miarę realnie spojrzeć na to, Co może się wydarzyć w takich sytuacjach, w których raczej często nie bywaliśmy, bo to są sytuacje ekstremalne. Tutaj w książce akurat też proponujesz różnego rodzaju ćwiczenia dla rodzin, żeby sobie zrobili wycieczkę, na przykład na weekend, jeśli jeszcze jest oczywiście czas na to, żeby takie ćwiczenia wykonywać i sprawdzić siebie, czy rzeczywiście jesteśmy w stanie za pomocą rzeczy, które mamy zapakowane w plecaku, dać sobie radę bez korzystania z niczego, co jest naokoło. Czyli powiedzmy, bierzemy plecaki, wychodzimy, mamy jak...
Jesteśmy tak jak tutaj nad rzeczką, idealne warunki, bo praktycznie mamy dostęp do wody, możemy sobie ją przećwiczyć od razu filtrowanie, gotowanie i te wszystkie inne sposoby pozyskania.
No dokładnie. Dokładnie, dokładnie. Więc takie ćwiczenia, jeśli są jeszcze możliwości, majówka nie nad Bałtyk, <laughs> smażing, plażing, <laughs> tylko w miejsca, które rzeczywiście wyszkolą lub przygotują Was do sytuacji, które mogą hipotetycznie wystąpić w przyszłości.
Zdecydowanie tak. I poza tym jeszcze też warto się z dziećmi nawet pobawić coś takiego, a co byś zabrał na takie wycieczkę, tak? I wtedy sobie możemy później omówić, co było dobrze wybrane, co źle, dlaczego na przykład ten misio, a nie ten, tak? I sobie takie rzeczy też z dziećmi. Nie zawsze wszystko trzeba traktować, można tak stricte straszyć je, tylko bardziej troszeczkę w formie zabawy, żeby dzieciom pokazać pewne rzeczy, to warto, ale żeby tak od razu nie robić takiej fatalistycznej wizji.
No właśnie, akurat tutaj w książce to mi utkwiło. Niektóre elementy, które są bardzo oryginalne dla twojej publikacji w odróżnieniu do innych, bardzo mi utkwiły w pamięci. Między innymi ćwiczenie, tak jak powiedziałeś, z dziećmi, że dajemy wszystkim domownikom plecak pusty i dajemy 15 minut i spakujcie, co byście zapakowali, mamy przez 2 czy 3 dni przeżyć na zewnątrz, co byście włożyli tutaj do tych swoich plecaków. No i dać im możliwość wykazania się. To akurat jest bardzo ciekawe, bo możemy to zrobić w każdej chwili, nie musimy planować żadnych wycieczek, wystarczy mieć...
Dla dzieci to jest świetna zabawa, tym bardziej, że czasami jest tak, że my prowadzimy szkolenia i każemy im co prawda przynieść te rzeczy, które zapakowały i później analizujemy, tak? Ale taka zabawa w domu jest super fajną zabawą dla wszystkich domowników, tak? Oczywiście później jest dużo sprzątania po tym wszystkim, ale tę drugą zabawą, którą też można zrobić, to jest tak, gdzie byś schował cenne rzeczy w domu, tak?
No, zapewne. <laughs>
Żeby nikt więcej nie znalazł, tak? To jest też taka fajna zabawa, która pozwoli nam, bo tak naprawdę teraz widzimy, co się dzieje, tak? Że rosyjscy żołnierze wchodzą od domu do domu i szukają cennych rzeczy, tak? No pomijałem, że biorą też bieliznę na wymianę i tak te swoje tam inne rzeczy, ale te cenne rzeczy, bo tak wszystkiego nie jesteśmy w stanie zabrać, tak? I co wtedy, co z tymi rzeczami, które, no tak, telewizora nikt nie weźmie pod pachę, tak? No ale oni wezmą. <laughs> Także tutaj, co byśmy zrobili, tak? Czy jesteśmy w stanie pewne rzeczy przynajmniej jakoś schować albo zabezpieczyć, tak?